Chwała Bogu. Witajcie. Cieszę się, że mam okazję dzisiaj ponownie przemawiać. Chciałbym wszystkich pozdrowić, wszystkich członków naszego zboru. Wierzę, że być może niedługo będziemy mogli się spotkać osobiście i porozmawiać, ale póki co na razie jeszcze ciągle musimy się komunikować w ten sposób poprzez Facebooka, poprzez tego rodzaju streaming. Także chcę jeszcze raz wszystkich przywitać. Niech Was Bóg błogosławi. Kochani, chciałem dzisiaj mówić na temat tego, co się dzieje. Wiemy, że jest koronawirus. Wiele osób się zastanawia, jak to jest możliwe, że Bóg w ogóle dopuszcza do takich rzeczy. Wiele osób się zastanawia, dlaczego. I pomyślałem, że warto o tym porozmawiać. Jest pewna księga w Biblii. Ta księga opowiada o pewnym człowieku. Chodzi o księgę Hioba. I myślę, że możemy zajrzeć do tej księgi i się zastanowić, ponieważ ona opisuje właśnie przypadek pewnego człowieka, którego zaczęły dotykać nieszczęścia. I żebyśmy mogli pewnych rzeczy się nauczyć, pewne rzeczy zrozumieć, które wynikają z tej księgi, warto na pewno ją przeczytać, oczywiście to trzeba zrobić, ale warto też się zastanowić nad tym, co tu jest napisane i zrozumieć, jakie jest przesłanie tej księgi, ponieważ nie jest to takie proste i bardzo często jak się czyta księgę Hioba, to można pewne rzeczy nie wychwycić. Ona jest dosyć spora. Dlatego proponuję, byśmy sobie jak gdyby prześledzili pewne rzeczy, które są w tej księdze, zwracając uwagę na to, które z rzeczy są istotne i które mogą nas naprowadzić, jak według mnie, wydaje mi się, można tą księgę interpretować. Więc na początku Hiob jest przedstawiony jako człowiek bogobojny i prawy. Jest to mąż, o którym jest składane świadectwo, że się Bogu podobał. Jest to człowiek, który jest bogobojny, ma wiele razy potwierdzenia jak gdyby od Boga, że się Bogu podoba. Widać też, że Bóg mu błogosławi. A więc możemy powiedzieć, że jest to człowiek, który też boi się Boga, składa ofiary, dba o czystość. I Bóg też takie świadectwo o nim mówi, że nie ma podobnego do niego nikogo, że Bóg o nim składa świadectwo, że on się Bogu podoba. Ale jednak Bóg dopuszcza do tego, aby został dotknięty przez szatana, dopuszcza do pewnych nieszczęść w jego życiu i Te błogosławieństwa, jak gdyby, które miał, w pewnym momencie zaczynają się kończyć, przychodzą nieszczęścia, umierają jego dzieci, traci majątek, potem również zdrowie i wydaje się, że cały świat wali się na głowę tego człowieka. Widzimy też pewną taką eskalację, to znaczy nie od razu jak gdyby zabrane mu jest wszystko, ale to jest jak gdyby takimi etapami. Najpierw rodzina umiera, potem jego bogactwo i dopiero później Bóg pozwala, aby Hiob zaczął chorować. Potem widzimy, że Hioba odwiedzają przyjaciele i tu zaczyna się też dialog jak gdyby między Hiobem a przyjaciółmi. To jest dialog dotyczący Boga i jak potem będziemy sobie może już na końcu interpretować i omawiać to wszystko, to zobaczymy, że ci przyjaciele powodują pewne zamieszanie w życiu Hioba, ponieważ oni zaczynają mu wmawiać, że musi być w jego życiu jakiś grzech. Zaczynają mu wmawiać, że on jest niesprawiedliwy, mimo że wcześniej my czytamy o tym, że Bóg składa takie świadectwo o nim, że Hiob jednak był sprawiedliwy. A więc możemy powiedzieć, że taką cechą charakterystyczną Księgi Hioba jest to, że również panuje zamieszanie. I możemy powiedzieć też, że jest to jedna z tak gdyby jeszcze jednych takich rzeczy, które się zdarzają w takich trudnych chwilach. A więc nie tylko, że na Hioba spadają różnego rodzaju nieszczęścia, ale jeszcze dodatkowo zaczyna panować takie zamieszanie i człowiek w zasadzie do końca nie wie, co się dzieje. I to zamieszanie wywołują przyjaciele, którzy próbują po prostu Hiobowi wmówić rzeczy, które nie miały miejsca. Próbują mu wmówić, że w jego życiu jest jakiś grzech, że Bóg nie czyni tego bez powodu i po prostu, nie wiem, zaczynają go jak gdyby namawiać do tego, żeby pokutował być może z grzechów, których nie popełnił. A więc widzimy, że oprócz tych wszystkich nieszczęść jeszcze jedna rzecz, która dochodzi, to jest właśnie takie zamieszanie, akurat w tym przypadku wywołane przez przyjaciół Hioba. I w tym wszystkim w pewnym momencie widzimy w 10 rozdziale, jeśli możecie, to proszę otwórzcie sobie, w tym 10 rozdziale Księgi Hioba. Jest taki moment, kiedy Hiob, rozmawiając ze swoimi przyjaciółmi, zaczyna jak gdyby się modlić. Zaczyna wymawiać taką skargę, ale widać, że te słowa nie są kierowane do przyjaciół, one są bardziej kierowane do Boga. Więc otwórzmy sobie w Księdze Hioba w 10 rozdziale, przeczytajmy od drugiego wersetu.
Powiem Bogu, nie potępiaj mnie. Objaw mi, dlaczego ze mną spór wiedziesz. Czy masz z tego korzyść, że uciskasz, że gardzisz tworem swoich rąk, a użyczasz światła radzie bezbożnych? Czy masz oczy cielesne? Czy widzisz, jak ludzie widzą? Czy twoje dni są jak dni człowieka, albo twoje lata jak lata ludzkie? Że szukasz mojej winy i dociekasz mojego grzechu? Chociaż wiesz, że jestem niewinny i nikt nie wyrwie mnie z twojej ręki. I tak dalej, i tak dalej. Możemy dalej to czytać, możemy dalej czytać skargę Hioba, ale w zasadzie istotną rzeczą jest to, że Hiob jak gdyby się otworzył i zaczął wołać bezpośrednio do Boga. To jest jak gdyby pierwszy rezultat tego wszystkiego, co się tutaj dzieje. Innymi słowy, Hiob ze szczerego serca zaczyna modlić się do Boga. Także to jest bardzo ważny moment, żeby zrozumieć, co się tak naprawdę dzieje w tej księdze. Potem możemy przejść już do rozdziału 37. Nie będziemy wnikać w ten cały dialog, który był między przyjaciółmi Hioba a nim samym. Zachęcam tych, którzy chcą, żeby sobie go przeczytali, ponieważ w rozdziale 37 dzieją się dalej różne ciekawe rzeczy. Otóż jeden z jego przyjaciół zaczyna mówić taką ciekawą rzecz. Otóż przeczytajmy sobie to, to jest rozdział 37, werset 23. To jest bodajże Elihu, i który mówi tak, to jest jedna z ostatnich jego wypowiedzi. Wszechmocny jest niedostępny, jest potężny siłą i bogaty w sprawiedliwość, ale nie podepcze prawa. I to jest ciekawy, ciekawy werset, ponieważ on jak gdyby pokazuje, kim byli przyjaciele Hioba. I być może mówi nam też coś o samym Hiobie. To za chwilę zresztą też sami dalej zobaczymy. Otóż on mówi, że możemy przypuszczać, że przyjaciele Hioba to byli ludzie wierzący, ale to są ludzie, podobnie tak jak Hiob, którzy nie mają relacji z Bogiem. A więc są to ludzie, którzy mają pewną wiarę. Są to ludzie, którzy mają wiarę w to, że Bóg istnieje, ale jest to ktoś, kto być może kiedyś stworzył ziemię, a dzisiaj jest jak gdyby odległy bardzo. Jest niedostępny. I to jest dosyć bardzo ważna informacja dla nas, ponieważ ona mówi jakby na jakim etapie, na jakiej drodze duchowej są przyjaciele Hioba. Ale to też mówi nam też coś o Hiobie, ponieważ możemy przypuszczać, że on też był takim samym człowiekiem. Innymi słowy, miał wiarę w to, że Bóg istnieje, ale nie było relacji z żywym Bogiem. I możemy to jak gdyby za chwilę potwierdzić. Aczkolwiek przejdźmy sobie troszkę dalej, prześledźmy dalsze wypowiedzi. I teraz od 38 wersetu zaczyna się moment, kiedy Bóg przemawia do Hioba. I to jest niesamowite, bo Bóg osobiście zaczyna do Hioba przemawiać. Czytamy tak. Potem Pan odpowiedział Jobowi spośród zawieruchy i rzekł: Któż to zaciemnia mój plan słowami bezmyślnymi? Przepasz, jako mąż swoje biodra, będę cię pytał, a ty mnie pouczysz. Gdzie byłeś, gdy zakładałem ziemię? Powiedz, jeśli wiesz i rozumiesz. I tak dalej. Nie będziemy tego czytać, to jest bardzo duży fragment. Zachęcam każdego, żeby przestudiował sobie, prześledził całą księgę Hioba. Jest tu bardzo dużo ciekawych, fajnych informacji. Dla nas istotne jest to, że Bóg w pewnym momencie zaczął Hiobowi odpowiadać. I zaczął mu odpowiadać bezpośrednio. I to jest ciekawe dosyć. Potem z kolei, po tej Bożej wypowiedzi, znowu wypowiada się Hiob i wtedy jest napisane, że Hiob odpowiada Bogu. I to się zaczyna w rozdziale 42 i czytamy tak. Wtedy Job odpowiedział Panu mówiąc: wiem, że Ty możesz wszystko i żaden Twój zamysł nie jest dla Ciebie niewykonalny. Któż jest w stanie zaciemnić Twój zamysł nierozsądną mową? Aleć to ja mówiłem nierozumnie o rzeczach cudownych dla mnie, których nie rozumiem. Słuchaj proszę i ja chcę mówić. Będę Cię pytał, a Ty racz mnie pouczyć. I tu jest kluczowy werset. Tylko ze słyszenia wiedziałem o Tobie, lecz teraz moje oko ujrzało Cię. A więc widzimy potwierdzenie tych naszych przypuszczeń, kiedy uważaliśmy, że i przyjaciele Hioba, a także on sam są ludźmi wierzącymi, czyli wierzą w to, że Bóg istnieje, ale nie było tej osobistej relacji z Bogiem. Natomiast w tym momencie, jak gdyby pod wpływem tych wszystkich wydarzeń, ta relacja zostaje nawiązana. I widzimy, że Hiob mówi, że w tym momencie, w tej chwili jego oko ujrzało Boga. Innymi słowy, ta relacja w jakiś sposób została nawiązana między Bogiem a Jobem. I jeśli czytamy dalej, to możemy dalej przeczytać, że Bóg w pewnym momencie, po jakimś czasie przywraca szczęście Joba, błogosławi mu w dwójnasób w stosunku do tego, co miał poprzednio.
Z pozoru ta księga, kiedy się ją czyta po raz pierwszy, wydaje się trudna, ponieważ trudno jest wychwycić jak gdyby te istotne momenty, które się w tej księdze znajdują. Bo głównym celem jak gdyby tego wszystkiego jest to, żeby nawiązać społeczność, żeby między człowiekiem a Bogiem była relacja. Innymi słowy możemy powiedzieć, że Hiob jest taką osobą, która nigdy nie spotkała na swojej drodze człowieka wierzącego, mającego relację z Bogiem. I jak gdyby on sam musi zrobić ten krok do przodu i tą relację z Bogiem nawiązać. To nie jest takie proste. My wszyscy, którzy żyjemy, wiemy, że życie toczy się dosyć szybko i ludzie często gdzieś w tle zastanawiają się nad sensem swojego istnienia, zadają sobie pytania nad tym, po co żyją, po co istnieją, po co w ogóle człowiek chodzi po tej ziemi. Ale te wszystkie różne wydarzenia, które nam towarzyszą, one powodują, że my jak gdyby te pytania odkładamy gdzieś na bok. I być może czasami jest właśnie tak, że Bóg musi doprowadzić, zatrzymać nas jak gdyby, musi doprowadzić nas do takiego stanu, żebyśmy my te wszystkie jak gdyby sprawy związane z życiem codziennym odłożyli na bok i sobie zaczęli zadawać te egzystencjalne pytania, po co ja właściwie żyję? I w pewnym momencie, jeśli człowiek nie wierzy w Boga, jeśli człowiek nie wierzy, że Bóg istnieje, to gdzieś być może jakoś sobie znajdzie odpowiedź na te pytania. Ale jeśli człowiek wierzy w Boga tak jak Hiob wierzył, że Bóg jest, on był tego właściwie pewny, to w tym momencie całe te wydarzenia mogą pchnąć do modlitwy, tak jak to się właśnie stało z Hiobem. I taka modlitwa, która jest szczera, to jest taka wonność przed Bogiem. Ponieważ my często modlimy się jakimiś wyszukanymi modlitwami, powtarzamy różne frazy, które właściwie przed Bogiem nie mają żadnego znaczenia. Ponieważ Bóg jest Bogiem żywym, zauważmy to. On jest jak gdyby osobą, która gdzieś obok nas może siedzieć i z którą możemy prowadzić dialog. Jeśli ja w tym dialogu siedzę i ciągle powtarzam te same słowa, to nie ma żadnego sensu. Jeśli ja rozmawiam z drugim człowiekiem, to zadaję mu pytania, mówię coś do niego i dostaję odpowiedź. I tak właśnie ta relacja wygląda z naszym Panem Bogiem. Stąd ważne jest, żeby ta modlitwa była szczera, a nie jakaś wyszukane frazy, które są, nie wiem, cytowane przez kogoś i my to po prostu potem powtarzamy. To powinno być coś, co wypływa z głębi serca, coś, co jest jak gdyby dzieleniem się swoimi myślami, wylewaniem swojego serca przed Bogiem. I tak właśnie postąpił Hiob.
Być może pierwszy raz w życiu pomodlił się szczerze do Boga taką modlitwą, która ujawniała, co właściwie w tym momencie czuje. Zauważcie, że jeśli my przejdziemy do tej modlitwy Hioba, to ona nie była jakaś... To nie była modlitwa dziękczynna, to nie była modlitwa, która powiedzielibyśmy jak gdyby grzeczna, tak? Ale to była szczera modlitwa, zobaczmy. Nie potępiaj mnie, objaw mi dlaczego ze mną spór wiedziesz? Czy masz z tego korzyść, że uciskasz, że gardzisz tworem swoich rąk, a użyczasz światła radzie bezbożnych? Czy masz oczy cielesne, czy widzisz, jak ludzie widzą? Czy twoje dni są jak dni człowieka i tak dalej? To jest szczera modlitwa rozgoryczonego człowieka. Dlaczego wywiodłeś mnie z łona matki, mojej matki? Bodajbym skonał, nim mnie ujrzało oko. Widzicie, Hiob mówi tak naprawdę z głębi swojego serca. To jest szczera modlitwa przed Bogiem. Modlitwa człowieka, która w tym przypadku rozgoryczonego. Ale ona jest szczera, ona płynie z głębi jego serca. I to jest coś, co działa przed Bogiem. Szczerość serca. I to się przewija, jeśli my spojrzymy na Słowo Boże, to widzimy, że to jest coś, co jest cenne przed Bogiem. Innymi słowy, nic się przed naszym Panem nie ukryje, również wnętrzności naszego serca, one się nie ukryją. Wszystko to, co my myślimy, Bóg wie. I teraz tylko od nas zależy, czy my będziemy się modlić szczerze, czy nie. Prawdopodobnie Hiob, tak samo jak i reszta jego przyjaciół, po prostu wierząc w Boga modlili się takimi prostymi modlitwami, które były jak gdyby jak obrządki, które wiele osób spełnia lub czyni. Ale nie było w tym zaangażowania, nie było w tym szczerości, stąd nie było też tej relacji. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ to, jak spojrzymy z perspektywy całej Biblii, kontrastuje z pewnymi osobami, które tą relację z Bogiem miały. Na przykład jeśli weźmiemy Abrahama, to w przypadku Abrahama Bóg przemówił do niego. Wiadomo, że ten dialog już troszkę trwał, ale przemówił do niego w pewnym momencie: trwaj w społeczności ze mną. Innymi słowy, tam już była ta relacja, była relacja między Abrahamem i Bogiem i Bóg do niego mówił: trwaj w tej społeczności ze mną, ja chcę z tobą rozmawiać.
A tutaj w przypadku Hioba tej relacji nie było. I niestety, jak gdyby możemy powiedzieć, że Bóg dopuścił do tych wszystkich rzeczy właśnie z tego powodu, żeby pobudzić go do tej relacji, żeby ta relacja została nawiązana. To się może wydawać dosyć dziwne, ale Bóg nie jest człowiekiem. Ma inny system wartości niż my. My ludzie, z naszego punktu widzenia, nasze życie jest dla nas najważniejsze. Dla Boga ten system wartości wygląda inaczej. Jemu bardzo zależy właśnie na tym, żeby ludzie wierzyli w Niego, mieli z Nim relacje. Stąd właśnie takie wydarzenia. Ale ja wierzę również, że warto zawsze sobie zadawać pytanie, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. I warto to pytanie zadawać Bogu. Hiob był człowiekiem, który to pytanie przed Bogiem zadał. Był rozgoryczony, ale szczerze się do Boga modlił, dostał odpowiedź. I teraz my powinniśmy robić tak samo. Kochani, jeśli więc się modlimy dzisiaj, dlaczego dzieje się to, co się dzieje dookoła nas, to Bóg jest w stanie dać nam odpowiedź. Dla niektórych to może być właśnie pobudzanie go do tego, żeby mieć relację z Bogiem. Jeśli człowiek jest wierzący, że Bóg istnieje, ale nie ma z nim relacji, to te wydarzenia mogą go popchnąć właśnie w tym kierunku. Może być też inaczej. Może być tak, że to, co się dzieje, zrodzi wręcz niewiarę, bo ktoś może przyjść i powiedzieć, jak to jest możliwe, że Bóg w ogóle do takich rzeczy dopuszcza. Jeśli takie rzeczy się dzieją, to znaczy, że być może Boga nie ma. A więc w pewnym sensie efektem takich wydarzeń może być to, że ludzie przybliżają się do Boga albo się od Niego oddalają. Także różnie to może być. Hiob jest przypadkiem tego człowieka, który miał bardzo mocną wiarę, więc w pewnym sensie możemy powiedzieć, że tego rodzaju wydarzenia są próbą też, swego rodzaju próbą wiary. I albo mogą poprowadzić człowieka poziom wyżej do nawiązania społeczności z żywym Bogiem, albo mogą człowieka pchnąć do tego, że człowiek po prostu przestanie wierzyć również w to, co do tej pory wierzył. Tak czy siak, te wszystkie rzeczy powodują, że w człowieku następuje jakaś zmiana. Albo ta zmiana przybliża go do Boga, albo go od Boga oddala. Tak czy siak, ja wierzę, że każdy z nas powinien mieć wiarę w Boga. Powinniśmy pielęgnować tą relację, którą mamy z naszym Panem Jezusem Chrystusem, ponieważ ona jest w stanie pokazać nam, czy wzrastamy w tym momencie, czy nie, czy też się od Boga oddalamy. Powinniśmy troszczyć się o tą relację z naszym Panem, tak jak chcemy mieć relację, czy to z naszą żoną, czy z naszymi dziećmi. Troszczymy się o to wszystko, dbamy o to wszystko. To wszystko jest dla nas ważne. Tak samo powinniśmy dbać i troszczyć się o naszą relację, naszą społeczność z Bogiem.
Moim zdaniem Księga Hioba jest taką dosyć piękną księgą, wiecie, bo ona też pokazuje pewną rzecz. Ona pokazuje, że Bóg nie zostawia nas jak gdyby na tym poziomie, na którym my jesteśmy. On zawsze chce, abyśmy wzrastali, abyśmy byli w stanie, żeby ta nasza relacja, nasza społeczność z Bogiem była coraz mocniejsza, coraz silniejsza. Także to jest naprawdę też może smutna księga, ale jest moim zdaniem też piękna, ponieważ ukazuje pewne Boże serce i to ukazuje jak gdyby Boży system wartości. A poznanie Boga, poznawanie Go to jest jeden z tych celów, który powinien nam przyświecać w naszym życiu. Kochani, dziękuję Wam. Dziękuję za możliwość podzielenia się tym słowem. Zachęcam też Was, żebyście komentowali, mówili, co myślicie o tej księdze. Może ktoś ma jakieś przemyślenia. Może jest tak, że niektórzy się mogą nie zgadzać jak gdyby z tą taką interpretacją tej księgi, ale zapraszam Was, abyście się tym dzielili. Wierzę również, że ja w zasadzie jestem przyzwyczajony do tego, że spotykamy się na takich różnych grupach, gdzie siedzimy i każdy ma prawo się wypowiedzieć i powiedzieć, co myśli o danym fragmencie. I wiele razy widziałem, że taka jak gdyby mądrość osób, które uczestniczą w dyskusji, jest o wiele większa niż mądrość jednej osoby, która mówi. Także jeżeli macie ochotę, zachęcam do tego, żeby się wypowiadać i komentować to, co żeśmy dzisiaj usłyszeli. Niech Was Bóg błogosławi i mam nadzieję, że do zobaczenia niedługo.